Masz, włączyłem ci nagrywanie, możesz mi zadać pytania.
Chciałem ci zadać pytanie, czy nadal okradasz podatników?
A weź zdefiniuj, co to znaczy. Jak ty to widzisz? Bo od tygodnia mi to mówisz, zarzucasz mi od tygodnia to.
Nie, poczekaj. Poczekaj. Bo chodzi o to, że mnie wyjebało z gry. <laughs>
<laughs> Co?
W sensie,
<laughs> Czemu ci wyjebało?
co by mnie wywaliło?
<laughs> Ja pierdolę, co mam wyjść teraz kurwa z tej gry?
Tak.
Czekaj. Się odpalę zaraz kurwa live'a z OBS-a, sobie patrzeć jak pykam.
Nie chcę patrzeć na twojego live'a.
Zadaj pytanie, no. Okradam podatników w jaki sposób?
No patrz, kurwa, idziesz do domu i opierdalasz, kurwa, rząd. Wchodzisz na komputer, wchodzisz na, kurwa, ten, no.
O kurwa.
Nie rozumiem, czemu mnie wyrzuciło z lobby.
Jesteś beznadziejny.
A nie, nie jestem.
No jesteś. Gościu, oprze sobie, masz tu OBS-a. Proszę bardzo.
Powiedziałem ci, że nie chcę na to patrzeć.
A widzisz, ja sam piąte miejsce zdobyłem.
Okej.
Nie, no dobra.
Gratuluję ci. Mogę ci kibicować na ślepo?
Będę miły i wyjdę ci spokojnie.
Skacz w lewo.
Masz, wychodzę, widzisz, że jestem dobry. O, zadawaj, zadawaj, zadawaj.
Wcześniejsze. Czy kto by wygrał? 100-kilogramowa modliszka czy 100-kilogramowy słoń?
Czekaj, bo teraz pytanie jest. Słoń waży chyba z kilka ton, nie? No słoń jest taki ogromny i...
W sensie, żeby równowaga była, o to mi chodzi, nie?
No ale to właśnie o to chodzi, że słuchaj, poczekaj, bo jest problem, patrz. 100-kilogramowy słoń, on będzie gdzieś mniej więcej mojej wielkości, w sensie wysokość będzie miał taką jak ja, bo słoń jest jeszcze grubszy, nie?
No nie powiedziałbym, no mów dalej.
No jak ja ja sam solo ważę jakieś 80 ponad, no to do stówy niedaleko mi brakuje.
Jesteście mniej więcej na równi.
No to słoń, który musiałby ważyć tyle co ja, musiał być mojej wielkości. A 100-kilogramowa modliszka, ona będzie chyba trzykrotnie większa niż ja.
Dobrze, dobrze, poczekaj. Nie, nie, nie.
Jest agresyw. No, zastanów się, na logikę.
No dobrze, no to powiedzmy, że 200-kilogramowy słoń.
No <laughs> też mi do 200 kilo daleko nie <laughs> brakuje.
<laughs> Ej, jak się chodziło w tej grze? <laughs> WASD.
Wsad, puść mnie. P. Panie P.
Okej. Szybko, szybko, nie, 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 nie. Tu, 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 tu. Dobra, jest.
Spadłem. Nie no to oczywiście modliszka by wygrała. Modliszka jest bardziej smooth, jeżeli chodzi o walkę. Też modliszki mają do siebie, że...
O!
Nie wiem czy wiesz, ale samica modliszki po udanym seksie zjada <laughs> mężowi głowę.
A, odpierdala ziomka, nie? <laughs>
Opierdala ziomka, nie?
Dobra, jeszcze się nie wyjebałem. Jest szansa na... No czemu ci ludzie nie potrafią chodzić w tej grze?
Jakby ludzie narzekają na to, że tradycja, na przykład tradycja niektórych ludzi jest, wiesz, stara, przestarzała, tak? Ci konserwatyści to oni nie wiedzą o tym, że te tradycje to są szkodliwe. Jo, jakby widzieliście, co robią modliszki sobie <laughs> nawzajem.
<laughs> Ja to przeszedłem. Jestem przed tobą. Jesteś cieciem w tą grę, nie potrafisz nawet w takie proste gry zagrać. Weź ty się, człowieku, nie wiem, zastanów nad życiem i może przestań mi grać na kutasie.
<laughs>
Okej, zadam ci jeszcze raz to samo pytanie. Jak okradać podatników? Bo słyszałem, że to robisz.
To jest to, żeby kanał miał nowego właściciela raz na kilka miesięcy. Tak, żeby cena wolna od, suma pieniędzy wolna od podatku była mniejsza właśnie, no bo jest pewna, po prostu jest pewien limit kwoty wolnej od podatku, no i ważne, żeby ten limit nie przekroczyć, więc istotne jest to, żeby kanał zmienia właściciela co kilka miesięcy.
A, żeby podatków wtedy nie ściągało.
Jak zmienia właściciela co kilka miesięcy, to każdy z nas zarabia poniżej tego limitu kwoty wolnej od podatku, co oznacza, że żaden z nas nie płaci podatku, bo jest poniżej tej normy. Następnie pieniądze lecą do mnie gotówką, oczywiście za pewną prowizją dla tych osób. I oddaję, czyli generalnie płacę im dużo mniej, niż gdybym musiał oddawać w podatkach.
Okej, to ja powiem... Okej, czuję to.
Wymyśliłem to na szybko teraz. <laughs>
Okej, ja nawet cię nie słuchałem. Teraz ja mam swoją tezę. A raczej to jest nawet używane, że ludzie, żeby nie płacić podatku, zapisują się na różne studia. <clears throat> Tak.
No tak. O, chcesz nawiązać do tego, że poszedłem do szkoły, tak?
Tak, żeby nie płacić podatku.
Nie, żeby mieć po prostu zniżkę pojechać do Piotrków Trybunalskich.
Aha, żeby mieć zniżkę alkoholową.
<laughs>
<laughs>
Jo, jakby Warszawa Piotrków Trybunalski kosztuje 50 zł, tak? Po zniżce będzie jakieś 30 coś. Są dwie dychy w kieszeni.
Przed chwilą mi się płaciłeś, jakie to... Przed chwilą mi się chwaliłeś, jakich to nie pieniędzy zarobiłeś, kurwa, z YouTube'a. A teraz żydzisz na pieniądze z YouTube'a.
Za film w skrócie? Oczywiście. Kurde, ten film w skrócie, widzowie drodzy, jak tego słuchacie, to miejcie świadomość, że ja w tym momencie rozbiłem bank tym filmem. I warto było się bić z YouTube'em przez miesiąc.
Worth it.
<laughs> Worth it.
To jest... Co się stało?
Co walicie?
Czemu bo dosłownie mnie wyjebało z gry. W sensie...
No nie pierdol ci waliło z gry.
Ale ja słyszę gry cały czas. Co się dzieje?
No kurwa, nie macie.
Jakby... Nic, ale 4 kliknąłem!
<laughs> Ja, jakim ty kartaczem jesteś, ja piska.
Zaraz kurwę, ale ja cały czas grę słyszę. Po prostu masz...
<laughs> <laughs> Zobacz menadżer zadań.
Słyszę, ja słyszę. Co?
Zobacz menadżer zadań.
O, to jest pomysł, poczekaj. Cały czas słyszę tą muzykę, kurwa, z gierki, może to zostać.
Jak ja spadłem?
No nie ma tego! Jest Discord, eksplorator zadań. To mogę wyjebać. Możliwe, że mogę kliknąć Alt F4 mi z klikiem, ale czy to jest możliwe?
<laughs> Jakim cudem mogłeś kliknąć Alt F4 z klikiem? Że to jest pół klawiatury dalej.
Człowieku, nie widziałeś mojego...
<laughs> Jak ty kurwa grasz?
Nie widziałeś mojego...
Alt F4 z klikiem.
<laughs> Człowieku, ja mam... Jak ty masz klawiaturę poziomo, to ja mam pionowo.
Z pajęczańska. Tak, klawiatura pajęczańska.
Ja cały czas słyszę tą muzykę z gry, co mnie bardzo, bardzo mnie to denerwuje.
<laughs>
Może odpalę grę od początku.
Włącz na nowo tą grę.
Dlaczego to się dzieje? Aplikacja jest uruchomiona. Zatrzymaj. Proszę. Mam praktycznie wszystkie osiągnięcia z tej gry. Muszę cię złapać za jaja, będzie kolejne. Okej, okej, mogę już włączyć ponownie grę, chyba teraz pójdzie.
<laughs> Boże.
Dlaczego to się dzieje, mi wytłumacz. Dlaczego mój dysk, kurwa, znowu brzęczy?
What's happened?
Jestem pewny, że jakbym teraz otworzył swój komputer, którego nie otwieram od 10 lat, tak na ten, żeby zobaczyć, co mam w środku, znalazłem tam martwe zwierzę jakieś.
Ech. Dobra, możesz uważać, że twoja sytuacja aktualna jest, no, skomplikowana, tak? Musisz się mega starać, żeby zagrać jedną gierkę Fall Guysów. Ale nigdy nie będziesz na takim poziomie. Nigdy nie będziesz miał takiej sytuacji, jaką przeżywa prawdopodobnie w tym momencie jakiś delivery guy we Francji.
Konfederacja? A.
<laughs>
<laughs>
On przejeżdżając przez trzy ulice robi kurwa rocket jumpy na ulicy. <laughs> Jakiś gościu z Glovo tam <laughs> zapierdala po budynkach, żeby dostać się z punktu A do punktu B.
On jeszcze zakłada ten strój Batmana, żeby go, nie wiesz, nie poznali, albo robi specjalne przebranie.
Jakby <coughs> Francja to aktualnie jest ten świat z filmu Free Guy.
Okej, nie oglądałem Free Guy.
Nie oglądałeś? Z Ryanem Reynoldsem, to jest ten film.
Kojarzę Free Guy. W sensie kojarzę to, ale to jest to, że jakiś NPC cię wyrwał z...
Tak, to jest ten film, no.
Okej.
Słaby dosyć moim zdaniem, ale
Dlatego nie oglądałem.
no nie jest dobrym filmem.
Tak samo nie oglądałem Spidermana.
Którego?
Tego.
Tego najnowszego? A to ja też nie oglądałem.
Ale słyszałem, że jest po prostu zajebisty i ludzie... Taki to wybrzmiek miał, że ludzie, którzy chwalili Kota w butach, powiedzieli, że jednak Kot w butach jest nieco gorszym filmem. Po obejrzeniu tego.
Okej. Nie obejrzę uniwersum Veinuma. Bo Veinumo
No kurwa jego mać, no!
będzie mi zadawał niewygodne pytania znowu.
<laughs> Aha, czy jesteś fanem Spidermana? Mhm.
Wyjmie każde uniwersum. <chuckles>
No kurde, jak oni to robią? Ty no mucha z... A, bo ciebie nie ma w ekipie, dobra, nieważne. Ja już się chciałem opierdolić, że się nie starasz.
Aha, no nie ma. No tak.
No tak, normalnie, nie? Dobra, chuj ci w dupę.
Do kogo to było?
Takiego gnoma jednego.
Do kogo to było? <laughs>
Mam! Dobra, jest. Złoto zdobyłem. Ja się chciałem opieprzyć, że nie starasz się, ale tutaj... Wiesz, ja sam muszę się starać.
Człowieku, wiesz, ja się staram, żeby mój komputer to przeżył.
<laughs>
A nie żeby... <chuckles> Ale nie rozumiem, dlaczego mnie wyrzuciło po prostu w środku gry, nie było żadnego laga, po prostu mnie wyjebało do pulpitu, bez żadnego halo. Może ja wyjmę klawisz F4 z klawiatury.
Trzeba to dalej posunąć! Cwele, no zejdźcie z tego, za grubi jesteście! Nie powinienem mówić cwel w ogóle, zapomniałem. O Jezus Maria. A i prawdopodobnie właśnie tym słowem negatywnym było słowo cwel na tym filmie w skrócie.
Albo to, no, co było na monitorze. Albo to, co było na monitorze we FNAFie. Wcześniej.
Nie, to co monitorze było git podobno. Kurde bele.
Okej.
Jeszcze 3 punkty muszę zdobyć. Będziesz pierwszy! Mam to! Przeszedłem.
A właśnie. Kamil, ile miałeś procent z egzaminu ósmoklasisty?
O Jezu, ja nie pisałem ósmoklasisty, pisałem szóstoklasisty.
Nie, bo teraz wszyscy się... Ej, ile miałeś procent na tym się
Ale mogę ci powiedzieć, ile miałem szóstoklasisty mniej więcej.
Szóstoklasisty?
A?
A to nawet nie jest to samo, jakbyś z gimnazjalisty.
To jest mniej więcej ten sam poziom.
A z gimnazjalisty by było bardziej, wiesz.
Ale z gimnazjalisty nie pamiętam. Pamiętam tylko tyle, że miałem, jak dla mnie, miałem niski poziom z matematyki. Miałem coś około niecałych 70% chyba. Tam 60 coś miałem, nie pamiętam. 60 coś na pewno. Tylko nie pamiętam, czy byłem bliżej 60 czy 70, ale wiem, że byłem strasznie zły na siebie, ale też nie podchodziłem w ogóle do nauki, nie? Ja w pewnym momencie się obudziłem, że jo, <laughs> mam testy.
Yo.
No, a tak samo do matury sobie podchodziłem. <laughs> Jo, mam maturę!
<chuckles> Yo, jutro jest matura. <chuckles> Ja z egzaminu, który pisałem w 2021, z polskiego miałem 71%, z matematyki 44% i z angielskiego 85%. Także Chmiel może mi ojebać pałkę względem angielskiego. Skoro
Polskiego, angielskiego nie pamiętam, ale wiem, że na pewno angielski był tam na jakimś dobrym poziomie, no angielski nie jest trudny.
No i ja nie rozumiem tych osób, które nie potrafią angielskiego. Dosłownie to jest.
To jest taki standard dzisiaj, nie? Ja rozumiem osoby starsze, które mają problem z angielskim, no bo kiedyś nie był taki nacisk kładziony, ale jak, wiesz, tą podstawę angielskiego dzisiaj, którą masz, to jest taki standard.
Zauważyłeś, że głównie kobiety mają z tym problem?
Zauważyłem, że ogólnie problemy mają. Kobiety mają głównie problemy. <laughs>
A wiesz, czym to może być spowodowane?
Widziałeś konwencję wyborczą lewicy?
Widziałem. A raczej widziałem postanowienia.
Ja widziałem też. Dobra, ale no, faktycznie głównie kobiety mają problem z angielskim. I to dużo mówi.
Dobrze. Jakby bardzo, bardzo mnie śmieszy to, że głównym założeniem lewicy jest to, że oni stawiają na siebie, czyli na kobiety, a nie na ludzi. Czy możesz mnie już zaprosić?
Nie, bo gram.
Aha.
Czekaj, zaraz mogę przegrać. Ja sam solo tutaj rozpierniczam ich wszystkich. Pokażę ci aktualny stan.
Okej. Nie, nie chcę na to patrzeć. Nie, nie chcę.
No to nie, to się pierdol.
Nie chcę na to patrzeć.
Mam trzecie miejsce, teraz będziemy mieć finał chyba, bo zostały tylko 4 miejsca.
Chyba w byciu a, zapomniałem.
No ja już powiedziałem 4 razy to słowo dzisiaj.
Okej, do 5 razy sztuka.
Mam młodą siostrzyczkę, nie?
Podobno masz dwie siostrzyczki z tego, co
No mam dwie siostry, obie młodsze, jedna to 8 lat ode mnie młodsza,
jedna z Wiktoria mi powiedziała, że ta młodsza pokaza ci język, a ty jej pokazałaś faka. W sensie nie faka, że
<laughs> A ja ją uderzyłem.
<laughs>
<laughs> Nie, właśnie ta najmłodsza, która ma jakieś 3 latka, jest prowokatorem takim, nie?
A taki okej, chyba okej.
Ja też ją rzadko widuję strasznie i ona się mnie trochę boi. No i miałem ostatnią okazję tam być u rodziców.
Też bym się bał, gdybym wiedział, że w zasięgu kilometra przebywa obok mnie pedofil.
No i w sumie była taka sytuacja, że wiesz, ona... Ja siedziałem sam, to na tarasie siedziałem, jadłem sobie obiad. Byłem sam, wtedy ona do mnie podchodzi. Byliśmy sami całkowicie, nie? I wiesz, no...
Okej, okej.
Mówię, okej, nie boi się mnie, a ona podchodzi, nie? Uderza mi widelec, że aż mi kotlet spadł z widelca, patrzy się na mnie. Coś kurwa patrzysz, mówi do mnie. Nie przez to, że nikt mi nie wierzy.
Ty próbujesz coś na talerzu ręką, a ona ci wbija widelec w rękę. <laughs>
<laughs> Boli kurwa? <laughs> No.
<laughs>
Ucina tak, jak się je nożem i widelcem, to ona tak wbija widelec i tak przycina paluszka nożem i tak. E, e.
Boli?
I tak tnie.
Holy shit. O, tu się robi niebezpieczne. To jest ostatni finał już, dosłownie.
Fina?
Finał. Holy fuck! Holy fuck! Holy shit!
Holy fuck, Stewie, I'm shitting.
O mój Boże. O kurwa, macka mać.
Bez kontekstu. Zastanawiałbym się, co robi.
Fuck! Dobra, żyję, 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 żyję jeszcze.
<laughs>
Nie w tą stronę. Dobra, jeszcze trzy osoby muszą zdechnąć. Jeszcze trzy osoby. Dawaj, dawaj, wróć tutaj.
Zakładam, że jesteś na tym Blade Runnie, nie?
Nie, jestem aktualnie na tym. Wiesz, są cztery. Jest mapa podzielona na cztery części i macki wychodzą z wody.
A, to.
No i dosłownie nie ma spota bez macek.
Okej, to jest ta mapa. <laughs>
Jeszcze jedna osoba musi zdechnąć. Gdzie ona jest? Tu mam cię, super. O nie, to jest ten, z którym walczyłem wcześniej.
Holy fuck, Stewie, I'm
Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Wygrałem, wygrałem! S? Solo, chłopie, bez ciebie. Ty w pierwszej rundzie odpadłeś.
Nie, w drugiej.
<laughs> Dobra.
Bo mnie wyjebało.
Czeską wygrał.
Tak z dupy. Czesko wygrał, tak jest.
Czeską wygrał, pięknie.
Od jakiego sezonu lub poczekaj. Od którego sezonu najlepiej jest oglądać Family Guy?
Wcześniej mówiłem, że od 10 zmienia zdanie.
No.
Serio, dobre sezony są właśnie te pierwsze. Może nie sam pierwszy sezon, ale ten od drugiego
Nie lubię graficznego ukazania Piotra w tym.
jest dziwne, to fakt. Ale żarty są dużo, dużo lepsze.
Okej, to obejrzę 10. sezon.
20 nie oglądaj. Od 20 w górę jest tragiczny. Nie wiem, czy to jakieś istnieje jeszcze.
Okej, już przychodzę do ciebie. Dlaczego wybrałeś nick Tom Hanks?
Bo Uzar wpadł na pomysł, że nazwiemy się jak jacyś aktorzy. No i tam się ponazywali. Ja wziąłem Toma Hanksa, bo lubię Toma Hanksa.
Aha, okej.
No.
A ty jesteś pewnie Karolak, zgaduję.
Nie mam szpary między zębami, kurwa, gdzie mogę włożyć peta.
Lubię aktorów. Tomasz Karolak. Paździoch.
Ferdynand Kiepski.
Andrzej Grabowski jest dobrym aktorem akurat.
Jest akurat fajnym, bo podoba mi się to, że on potrafi grać w reality show i w jakichś psach, czy czymś w tego typu filmach.
Tak, że on gra w sitcomie, gdzie udaje, wiesz, Chlejusa jakiegoś, Ferdynanda Kiepskiego, po czym występuje w filmie Patryka Vegi Polityka i wciela się w Jarosława Kaczyńskiego, nie?
No. <laughs> On tam na końcu filmu chyba dupę pokazał przed mównicą.
Nie. Na końcu tego filmu to ktoś inny, to był... To była Nie, to nie był chyba on.
Nie, to był on, to był on, to był on, to był on.
Ja nie pamiętam dokładnie, ale ktoś inny na tej mównicy w Sejmie wstał i tam się wyszczał, nie?
Albo... No co jest? No!
<laughs> Wywaliło cię z gry.
Tak! Dosłownie nie wiem, co się dzieje, no!
<laughs> O.
Nie, no ja nie chcę tak grać. Co się dzieje?
<laughs>
Nic nie klikam nawet. Chyba że jakiś jest skrót klawiszowy, że mnie wywala z gry.
Kurwa, co mi jest?
Jest jakiś skrót klawiszowy na wypierdolenie mnie z gry?
Mhm.
Jaki?
Ale to 4.
Wyjąłem F4 z klawiatury.
Się naprawdę boisz, że wciskasz to cały czas, nie?
Ale...
Dobra, zagramy zaraz coś innego. Chcesz na Minecrafta wbić?
Grajmy!
To chodź na Minecrafta wbijemy zaraz. Tylko dokończę tę gierkę jeszcze.
Grajmy Minecrafta. Możemy zagrać... Co chcesz zagrać na Minecrafcie?
PvP chcesz sobie porobić? Nie, w sumie co innego lepiej.
Block Shuffle?
Ej, yo, Block Shuffle dawno nie grałem.
Albo Death Swap, czy jak to tam było? Nadal słyszę tą grę w tle, o co tu chodzi?
Nie. <laughs> Ja słyszę swój głos w tle.
Nie wiem.
Już raz nie.
Okej, okej.
Bym zagrał w tego, w... Nie Block Shuffle, tylko Random Item Challenge.
O, to też jest ciekawe.
To bym zagrał z tobą, no to możemy ogarnąć sobie.
W sensie ty już skończyłeś nagrywać.
Nie, właśnie jeszcze nie, bo aktualnie gram.
Wiesz. Okej, czyli przechodzimy płynnie, jak w prezentacji w PowerPoincie.
Tak.
Zrób takie piękne przejście, jak w prezentacji do Minecrafta, nie?
Nie, czy będzie następny odcinek z tej naszej gierki w MC.
Okej, naszej gierki. <laughs> Zagrałem jedną rundę.
Naszej gierki. Trochę tęsknię za starym YouTube'em, a nie tak nostalgicznie jak niektórzy, że stary YouTube był lepszy. Tylko tęsknię za tym, jak właśnie YouTuberzy włączali po prostu OBS-a. I wiesz, bez żadnego dźwięku w tle, bez żadnego mocnego montażu. Po prostu grali w Minecrafta, jakoś tam zwykły gameplay, jak, nie wiem, przechodzą jakiegoś parkura z Mario Bros.
Po prostu gameplay czysty.
Wyciągniętego.
<laughs> No to.
Też
Tęsknię za tym, jak Mandzio w pierwszych sekundach filmu... W pierwszych sekundach filmu Mandzio mówi do Dirtiego, żeby się zajebał.
<laughs>
<laughs>
Powiedział Rezi kiedyś w pierwszych sekundach filmu powiedział mu, że nie mogę.
Powiedział Murzyn. To nie jest negatywne słowo!
Tak.
Czy w moim mniemaniu, nie? Bo to jest właśnie ta kłótnia teraz, czy M-word jest... Nie N-word, N-word jest negatywny. Powstało po to, żeby obrażać, ale czy M-word jest negatywny?
Filip Chajzer do tego używa na co dzień, więc chyba nie.
Nie jest negatywny.
Filip Chajzer akurat jest moim wzorem do naśladowania.
Słuchaj, niektórzy uważają, że odpowiednikiem tego lepsze jest słowo Afropolak. Tak? Lepsze jest słowo Afropolak dla osoby, która ma ciemny kolor skóry, od zawsze mieszka w Polsce, ma polskie obywatelstwo, mówi po polsku, wszystko, jakby kurwa, jego kultura nawet, w sensie jego zachowanie jest typowo polskie i musimy go nazwać Afropolakiem, no bo hej, masz czarny kolor skóry, więc musisz pochodzić z Afryki.
Mówiłeś coś?
Nie.
Okej. Przed chwilą wróciłem z mojego 10-minutowego ZW, już jestem. Możesz powtórzyć to, co mówiłem?
Kurwa, spadłem. Mówiłem, że tłumaczyłem, w jaki sposób kradnę podatki. Czy ten, nie płacę podatków w jaki sposób.
A, to no dobrze, okej. To wrócimy do tego samego tematu. Okej, nie. Już o tym mówiliśmy.
Jestem ciekaw, czy kiedyś na przykład ktoś mi zrobi jakąś sprawę sądową właśnie o niepłacenie podatków. Oczywiście się ta osoba skompromituje, ale jako dowód rzeczowy będzie ten filmik, który teraz nagrywamy.
Będzie to, gdzie było 10 milionów na podatku na picie, nie?
<laughs> Jako dowód rzeczowy nagle, wiesz, Wysoki Sądzie, proszę o odpalenie nagrania numer 3 i tam na sali puszczą <laughs> filmik z Fall Guysów, gdzie
<laughs>
między tłumaczeniem mojego systemu na niepłacenie podatku będzie kurwa, kurwa. <laughs>
<laughs>
No i chyba nie wygram teraz tego.
Tak już serio, jak to jest, zakłamany grubasie, że w swoich filmach mówisz, że gardzisz przemocą, a ostatnio jak cię widziałem w restauracji, przyjebałeś mojej dziewczynce za to, że nie chciała.
Koniec, przegrałem. Co? Co mówisz?
Jak to jest, zakłamany?